Hejka! To ja, luksusowa Marcelinka i witam Was w House Tourze, czyli filmie, który powinien się pojawić na tym kanale. Więc zaczynajmy! I tak, teraz jesteśmy w pokoju pierwszym, czyli pokoju kamerzysty. Ogólnie niedawno się tutaj przeprowadziliśmy do tego wielkiego, dużego domu, dlatego to jest trochę bajzer. I tak, tutaj mamy takie jego szafeczki, moje drobne oszczędności ze szkoły podstawowej. Tutaj są niektóre moje rzeczy właśnie dlatego, bo niedawno się przeprowadziliśmy. Moja piękna torebka, kamerzysty telefon. Oczywiście wszyscy mają tutaj iPhony. Mamy tutaj też winogronka stare, pewnie śmierdzą. <laughs> Jego łóżko. I tutaj, dobra, bez przedłużania, przejdźmy dalej. Tutaj mamy klatkę wielką mojej świnki morskiej. Hej, mały węgielku. A tutaj jest druga świnka morska i to jest jej klatka, czyli świnka morska kamerzysty. Ale dobrze, chodźmy do następnego pokoju bez zbędnego przedłużania. Tutaj niestety nie mogę Wam pokazać, co jest, bo tutaj jest prywatny pokój naszych sprzątaczek oraz moja wielka garderoba i pralnia. Więc idziemy do kolejnego pokoju, czyli łazienki pierwszej, mojej i mojego męża. To tak, tutaj mamy wielgaśne lustro. Taki tutaj z prawdziwego drewna blat, taką szczotkę z prawdziwego złota i takie z prawdziwego złota różne cosie, moją bransoletkę. Tutaj mamy wielką wannę, w której ja się zazwyczaj kąpię i tutaj mamy wielgaśny prysznic mojego męża. W sensie on się zazwyczaj tam kąpie, ale on jest też mój, <laughs> wiadomo. Tutaj mamy kuwetę mojego kotka, którego poznacie w innym odcinku, tak jak resztę moich zwierzaków bardziej. I ręczniki. Chodźmy dalej. To tak, dalej mamy pralnię mniejszą i tutaj mamy właśnie jedną pralkę, takie coś do suszenia i kwiatowy marmur.
Suszarka.
Tak, <laughs> kwiatowy marmur. Dzięki kamerzysta za podpowiedzenie. No ale dobrze, chodźmy już dalej. Dziękuję. Dalej mamy tutaj moją sypialnię i mojego męża. Tu mamy wielkie łoże, na którym ja śpię. Jest naprawdę cudowne. O, super! Super jest wygodne i super się na nim śpi. Tutaj mamy jedno moje wielkie lustro, moją szafę z bardzo drogimi ciuchami, resztę takich trochę mniej drogich, <laughs> oczywiście bardzo też drogich, jest w tamtej garderobie. Tutaj są też pudła z mojej przeprowadzki. Tutaj dalej mamy garderobę mojego męża, jest o wiele, wiele mniejsza od tej mojej wielkiej, ale tak ona się prezentuje. Idziemy dalej.
O Jezu, zastykło mi coś w gardle. <laughs> Dobrze. Tam jest ogólnie nasz prywatny balkon, ale go pokażemy jeszcze zaraz. Tutaj mamy pokój gościnny, w którym śpi właśnie mój kotek Gusi. Hejka Gusi, kochanie. Co tam u ciebie? Jak ci się śpi? No, miau, miau. Tutaj mamy dywan z prawdzi...
Nie ubróć się.
Dobrze, dziękuję kamerzysto za pamięć, ale tutaj mamy taki dywanik taki z prawdziwego futra owczego. Łóżko gościnne. Ej, ty się teraz nie myj, Gusi. Tutaj niedawno spała moja siostrzenica, dlatego to jest trochę zabawek porozrzucanych, bo służba teraz ma przerwę i nie zdążyła posprzątać. Idziemy dalej. Tutaj mamy mój balkon. Ogólnie jest trochę tutaj mokro, więc za bardzo nie chcę na niego wchodzić, bo jest tutaj właśnie deszczyk padał. Proszę pokazać balkon kamerzysto. No, idziemy dalej. I już zamykam, bo nie chcę, żeby się Gusi przeziębił. Mój kochany kotaczek. Idziemy dalej. To tak, dalej zejdziemy na dół. Ogólnie teraz właśnie nasze służące i kucharz mają przerwę, dlatego trochę słychać hałas, więc bardzo przepraszam, będę mówić po prostu głośniej.
I gotują też, no.
I gotują właśnie. Dlatego czuć ten pyszny zapaszek.
A ja też mam pracę, no niestety.
Idziemy.
Bliskie koleżanki, ani koleżanki z pracy, to się bierze po
Chodźmy. Tutaj mamy pierwszą, w sensie drugą już łazienkę dla kucharza, sprzątaczek i kamerzysty. Tutaj wszystko jest, tu są prawdziwe diamenty. Tu jest prawdziwy kamień, wszystko jest z kamieni szlachetnych. No i tak tutaj się prezentuje ta łazienka. Idziemy dalej. Tutaj mamy kuchnię. I tutaj mamy spiżarnię, spiżarkę naszą z dżemikami od mojej babuni. Tutaj mamy mojego pieska Lunę. Hejka Lunka. I tutaj mamy takie coś, taką ścianę magnetyczną z takimi magnesami ze wszystkich moich podróży, razem 48 krajów. Dalej mamy paprykę, bo oczywiście warzywka trzeba jeść. Mamy tutaj karmę dla Gusiego. Tutaj mamy owocki, arbuza, nóż diamentowy gdzieś tu był, ale nieważne. Kurczaczki, które się gotują.
Jajeczka od mojej babuni, które sama wyhodowała i zniosła.
I zniosłam.
No i tutaj mamy zlew. Pamiętajcie, jeden kubek kosztuje aż 1000 zł, więc trzeba je szanować. Tutaj mamy piekarnik i mikrofalówkę. Tutaj mamy ogólnie dwa takie te i taką ściankę. I tutaj mamy wszystkie szafki. Tutaj w tej szafce mamy na przykład szklanki. Proszę zobaczyć. I kubki. Tak. No ale dobrze. Tutaj mamy ogólnie lodówkę, bo dużo osób może się zastanawiać, gdzie jest lodówka, to ona jest właśnie tutaj. Ale dobrze, chodźmy już dalej, bez zbędnego przedłużania. I tak, tutaj mamy nasz stolik z pysznościami, z samymi pysznościami, czyli nasz bufet szwedzki. Chodź, kamerzysta.
Ale przymierzamy.
My mamy pyszne ciasto, boróweczki, truskaweczki, arbuzik. Proszę mnie zostawić. Takie malineczki i takie jarzynki. Taki zlew <laughs> z herbatą. I idziemy dalej. Przepraszam. Tutaj mamy posłanie Lunki. I tutaj mamy dalej wielką kanapę moją, mojego męża i moich zwierzaczków. O, ale to jest super wygodnie. Jest naprawdę wielka. Mamy nasz wielki telewizor, obraz 3D. Ale dobrze, idziemy dalej. No i idziemy teraz na górę.
Po co?
Chciałabym wam coś powiedzieć, że to by był już koniec, bo niestety YouTube nam nie przepuszcza większej ilości, ale będzie druga część house touru, więc się nie martwcie. Pokażemy wam jeszcze ogród i resztę rzeczy, więc pa!